Cześć, siemanko, z tej strony MrAdamo15. Jak widzicie, Farming Simulator 15 i wracamy z powrotem po przerwie chyba miesiąc albo półtora ze sprawdzaniem map. Oczywiście pierwszą, w tym można tak powiedzieć drugim sezonie wybrałem sobie mapę Mała Wieś MICROMAP i po prostu ciekawostka mnie zebrała. Jak zobaczyłem tą mapę do FSA 15, jak ona jest zrobiona, więc chciałem ja Wam pokazać, ale oczywiście do kolejnych odcinków dawajcie swoje propozycje. Oczywiście będziemy sprawdzać, jak będą wyglądały Wasze propozycje. Tak często będą ukazywać się nowe odcinki z tej serii. Króliki fajne nawet, a podstawowe budynki widzę. Też tu napisane jest numer telefonu od tyłu. No i po kolei, no co mamy na gospodarce? W tej serii jestem biedny, nie mam samochodu. Nie będę już jeździł pick-upem. Będę wszystko robił na pieszo. Mamy huśtaweczkę, tu możemy napełnić oczywiście nawóz i opryskiwacz. Mamy dwie wiatki. Dwie wiatki ogólnie tu można wejść. O, nie można wejść. Grubo. Tak ogólnie mamy mały problem, bo nie chciałem sobie wrzucać dodatków do mapy, czyli tych triggerów i innych takich, żeby mi się po prostu nie podmieniły z tymi, co gram i żeby nie było potem problemów w multiplayerze. Jak wiecie, ciężko z tymi modami się dograć, więc wybaczcie, że będę przechodził przez mury, no ale to chyba nie jest coś złego. Jak widzicie, tu można sobie napełnić siewnik, a no, kogut w los gdzieś nie potrzeba, a tu oczywiście wysypujemy, wjeżdżamy przez te wrota i można sobie wysypać zboże skoszone. Dalej, tu mamy wodę dla krów. Fajne w ogóle to jest przyczepka z wodą. Tu mamy szambo, szambo, szambo. Obornik, całkiem fajne miejsce to w ogóle zrobili tutaj. O, a deska. A, deska. Fajna, fajna. Jeszcze raz chcę. Mój but. Poleciały. Tu oczywiście na mleko. Więc fajne miejsce w ogóle odznaczone dla krów. Wejdziemy sobie może na górę. A można, można. Albo i nie można. No nie gadaj, że nie można tu wejść. Można wejść, ale jaja. Można. O, dziwne.
Aha. Lubię w ogóle te ambony. Że właśnie, bałem się, żebym tylko zszedł. Dobra, tu mamy ładnie owinięte bele, oczywiście. Wszystko jasne. Tu pewnie skup belek. Tu żmijka. Tu możemy sobie napełnić przyczepę. Oczywiście piękny, piękny domek. Po prostu megaśny. Można tak powiedzieć, że tyle co do gospodarki. Więcej na gospodarce nie mamy. Tu w ogóle mamy jakiś śmieszny pas. Po prostu 4 rydliny buraków. Aż nie wierzę, aha, tu się robią 3, tu się robią potem 2. Ale tak ogólnie mówiąc, to nie wiem, chyba ktoś tutaj pomylił się, albo tak specjalnie dla urozmaicenia tego pola. Tu dał kukurydzę, tu potem też jest kukurydza. Tu inne zboże. Tutaj znów kukurydza, każda w innej fazie dojrzewania. Tu idziemy do... O, ładne pole rzepaku. O, jaki ładny skin rzepaku. Tu w ogóle jakiś dojazd leśny. O, bardzo fajny dojazd leśny. I oj, mamy lasek. Mamy lasek do wycinki. A szczerze powiedziawszy, ja mam ciekawe, chcę coś sprawdzić. Jak zwykle są po prostu, mówiąc, czy po prostu las jest dobrze zrobiony, trzeba sprawdzić, czy po prostu da się ciąć. Aha. O kurde. To bo ja mam włączony ten dodatkowy, ale dobra, omijmy to. Tniemy. Zobaczymy, co się stanie. W ogóle dawno nie ciąłem. Uuu, drzewo spadło. No, można powiedzieć, pod skosem spadło. To dobrze drzewo zrobione. A jak dobrze drzewo zrobione, to polecam serdecznie. Fajna, mała, zrobić sobie taki mini modpack można z polskich tutaj modów, posprawdzać, jak te polskie mody współpracują. No i lecimy dalej, tu ciąg dalszy. Tu można sprzedać drwo, tu wióry. Bardzo fajnie zrobione, to powiem wam szczerze. O. Może tak będę szedł wyżej. Ciąg dalszy tej drogi.
Tutaj do... Właśnie, aha, czyli tu możemy tędy też wjechać, tą tak zwaną polną drogą do pól można fajnie sobie zjechać tu właśnie do tartaku, do tego całego najważniejszego lasu. Fajnie, las zrobiony ciekawie. Tutaj w ogóle ktoś chyba jeździł dwukołówką i widłami rozrzucał gnój. Pewnie Miki lubi takie sporty. Bolek pojeżdżał, Miki rozrzucał, a potem Miki pojeżdżał, Bolek rozrzucał, więc naprawdę sporty ekstremalne dla panów. Ja widziałem to chyba w Bolusiowie takie coś. Też były. O, fajny skin. Oż ty w mordkę. Dobra, fajne rzeczy. O, mamy silos na kukurydzę. Prizma jak się patrzy. Taka ładna siatka. Kurczę. Ciekawe, gdzie kupił. <laughs> Nie, fajne, fajne, fajne w ogóle. Ta mapa taka na polskie jest w sam raz. Sołtys. Zadupie wielkie. Bardzo fajna ulica. Mogę wejść? Dzień dobry. Zamknięty. Sołtys się pilnuje. U, ale ma tutaj ładny podwórko. Dobra, lecimy dalej. Co tu mamy? Tutaj mamy pewnie sklepik. Agroma, tak, mamy tu Agromę. Sklep firmowy pomoże. Zawsze Agroma ci pomoże. Chociażbyś tego nie chciał, i tak Agroma ci pomoże. Aha, tu kolejny domek. Kapliczka. Co na kaplicy jest? Bardzo fajny. Ładny napis. Tutaj, a ładnie ocieplają chałupę, widzicie. Tutaj ktoś sobie w ogródku kartofle zasadził. Lecimy tą drogą. Nie no, fajne w ogóle te skiny, tylko to jest chyba skin albo Grubera po prostu już po nawożeniu nawozów, albo taki dziwny mod, skin orki. Dalej, tu oczywiście skup, jest skup, naprawdę fajna mapa, widzę, że ciekawie dopracowana. Nie wiem, czy sobie nie skleję jakiś mod pod polski i po prostu pogram sobie na niej. Tu też można buraki, ziemniaki się pozbyć, może tak trochę przyspieszymy, bo to będzie tak trochę nudne, jak ja tak będę szedł powoli, ale właśnie dlatego, że mam ten mod chodzenia i tam w ogóle ruszania tego wszystkiego myszką całą góra dół, góra dół, to nawet lepiej mi niż tym samochodem. Sklep u Fumskiego. Kurczę, Fumski nie wiedziałem, że sklep otworzył, ale dobra, fajnie, miło. No i tu cały wjazd na tą do gospodarki najważniejszej. Tutaj mamy łąkę.
Tam już mamy cały tartak. Fajnie, bo tu stop, więc trzeba uważać albo w lewo, albo w prawo. My pójdziemy jeszcze w prawo. Fumski jeździ po prostu w kempingu grubo. I tu jeszcze zobaczymy. A nie, nie, przepraszam, jest orka. O kurna, ta orka to w ogóle ciekawe skiny porobione tutaj, powiem wam szczerze. Ta mapa jest naprawdę, nie wiem, muszę zobaczyć, czy jakieś fajne polskie mody można skleić. Jak tak, to chyba się na nią skuszę. Przerzucę się z tej z Mazowsza właśnie na mikromapę. Powiem wam, taka mikromapa. Sprzedam tą piłę, bo mnie trochę drażni trochę. Jak tak ciągle jak chcę poruszać coś, to one mi się włączą. Fajnie w ogóle tutaj te pola takie grubo, w ogóle grubo. Nie, naprawdę mi się bardzo podoba ta mapa, więc oczywiście polecam serdecznie ją. Widzicie co i gdzie i jak, więc naprawdę coś pięknego. Link w opisie oczywiście. Podam wam link w opisie, plus też tam są dodatki do modów i save, który był podany. Tylko żebym oczywiście pamiętał. To jest najważniejsze, bo bez tego nie rusz. Więc tak ogólnie jeszcze tutaj przejdę sobie się tak trochę wysoko. Porozglądamy się, jak to wygląda. Tu woda na łące jest. A ja chcę tutaj zobaczyć tą wodę na łące. Trzcina. Ja cię kręcę. Nie no, to już jest coś pięknego. Mikromapa rządzi dla mnie, moim zdaniem. Pierwsza mikromapa. Ja zawsze lubiłem <clears throat> do 13 mikromapy, było naprawdę fajne. To była taka mini zabawa. I naprawdę coś pięknego. Tu jeszcze raz z lotu dronem. Moim osobistym. Polskie flagi. Wszystko można sobie obejrzeć. Dla mnie bomba. Coś pięknego. Tutaj to po prostu ten gnój no, tak porozwalali, aż mi się śmiać. No jedyna rzecz, która jest tak dziwnie zrobiona. No ale no kto lubi, no. Ciekawe zrobione, ciekawe. Tu jakiś transformator. Jest źle. Okej. No dobra, no to oczywiście. Ciąg dalszy tej serii, znaczy ciąg dalszy tej serii, no. Mogę to powiedzieć, to już jest część druga tej serii, bo pierwsza część była, nie wiem, chyba tam 12 odcinków, czy tam, nie wiem, już nie pamiętam. Nie sprawdzałem przed wizją. Postanowiłem potem trochę przerwy, bo mało już kto tam w ogóle pisał na temat jakichś map. Teraz mam taką jakąś chęć, a mówię, właśnie tą mikromapę zobaczyłem, a mówię, może zacznę z powrotem ciąg dalszy tej serii, żebyście mogli kolejny raz sprawdzać. Ja wam pokazywać jakieś ciekawe mapy, a wy posyłać, jakie wy chcecie, żebym ja sprawdził. Więc jeżeli będzie dużo ciekawych komentarzy i fajnych map, żebym mógł opisać je, chociaż żebyście mogli popatrzeć, jak to wygląda wszystko, to piszcie w komentarzach. Oczywiście wpadajcie na mojego fanpage'a. Oczywiście klikamy lubię to, żebyście wiedzieli jak najwięcej, co ja tam ciekawego mam wam do zaoferowania. No i co, no łapkujcie, subujcie, komentujcie, a na pewno będziecie coraz więcej filmów widzieli u mnie. Wakacje są, więc będę się starał, jeżeli tylko czas mi na to pozwoli, jak najwięcej filmów wydawać. Na pewno będę się starał, jeżeli będę w domu, jeden murowanie w dzień każdego dnia będzie, ale jeżeli dam radę po dwa, to będą po dwa filmy jak jakiegoś dnia. Więc łapkujcie, jeszcze raz subujcie, komentujcie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!